Stowarzyszenie Sympatyków Chrobrego Głogów, władze spółki Chrobry Głogów S A oraz organizatorzy akcji Godzina dla Polski już po raz drugi zorganizowali akcję zbiórki żywności. W poprzedniej zebrano osiemset kilogramów produktów i teraz głogowianie z sercem odpowiedzieli na apel, by zebrać żywność dla kombatantów mieszkających poza granicami Polski.
Wszyscy się przyłączają, dlaczego nie ja? Też to są nasi wszyscy przodkowie i nieprzodkowie, nie? No i trzeba dla nich też się złożyć, bo nie mają, nie mają jak wrócić do Polski. No jest taka akcja, no trzeba się dla nich złożyć, nie? Trzeba mieć to serce dla tych ludzi, nie?
Chciałem im pomóc, bo wiem, w jakiej są ciężkiej sytuacji i bardzo ich chcę też wesprzeć.
Na wiosnę to samo zrobiłem.
Potrzebne są takie akcje?
No potrzebne, no ja tyle ludzi, co biednych chodzi, to aż, aż się głos łamie.
Ja uważam to za słuszny cel. Jeżeli nasze państwo nie jest w stanie pomagać tym ludziom, to chociaż może my możemy pomóc.
Tam jest ludziom ciężko po prostu na tych kresach i jest trochę bardziej ubogo niż u nas. Wszyscy nie mają tego komfortu takiego jak my mamy. Dlatego postanowiłem się po raz kolejny z rzędu przyłączyć po prostu do tej akcji.
Jestem patriotą i ci ludzie umierali za wolną Polskę, w której dzisiaj żyjemy, prawda? A zostali zesłani tam przez stalinowski reżim. Trzeba im pomagać.
W ślad za kibicami poszli także zawodnicy głogowskiej drużyny piłki nożnej.
Uważam, że to bardzo ważna inicjatywa i w którą cieszę się, że klub, kibice włączyli się w tą akcję i dlatego my w, jako zawodnicy też chcieliśmy dołożyć jakąś małą cegiełkę i pokazać, że pamiętamy o naszych rodakach na Kresach i dziękujemy im za ich poświęcenie.
Dziękujemy ślicznie. Dziękujemy bardzo. Chcieliśmy tylko poinformować, że te paczki już dwunastego, trzynastego, czternastego jadą na Kresy.
Góra żywności dla byłych żołnierzy Armii Krajowej rosła z każdym dniem, także dzięki wielkim sercom mieszkańców Serbów.
W akcji uczestniczyli Odra Niemen rodzice, którzy te dary tutaj nam składali. Rodzice, dziadkowie bardzo chętnie tutaj poskładali to, co z, uważali i z ich serca wypływało.
Przede wszystkim nasi uczniowie tutaj byli tą, tym takim podmiotem pośredniczącym, rodziny naszych uczniów. Tym bardziej, że są to rodziny, które też często mają właśnie korzenie gdzieś tam na wschodzie, na Kresach i jest to sprawa im bardzo bliska.
Największe podziękowania dla darczyńców, dla mieszkańców, którzy składali te produkty, dla wszystkich tych, którzy chociażby w najmniejszy sposób, ale wsparli ten szczytny cel.
A to już efekt końcowy akcji. Ponad tona żywności, która oznaczona specjalnymi naklejkami, pojedzie setki kilometrów na wschód, za polską granicę do byłych żołnierzy Armii Krajowej, mieszkających dziś na Ukrainie i Białorusi.
W imieniu organizatorów, w imieniu Chrobrego Głogów S A A, ale także Stowarzyszenia Sympatyków Chrobrego Głogów, chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Głogowa, którzy przyłączyli się do akcji zbierania żywności. Myślę, że to nasz wspólny sukces ogromny. Mamy sto paczek, czyli blisko półtorej tony, czyli można powiedzieć o sto procent pobiliśmy ostatnią zbiórkę. Te wszystkie paczki już w najbliższych dniach trafią na Ukrainę, ale także na Białoruś. Myślę, że chociaż małą, małą cząstkę od nas przekażemy naszym rodakom i myślę, że dla nich to będą święta, które będą wspominali, czytając te kartki, bo przypomnę, że w każdej z tych paczek są też kartki od mieszkańców Głogowa.